Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a zostanie wam otworzone. Bo każdy, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a pukającemu zostanie otworzone. Czyż jest wśród was taki człowiek, który, gdy syn o chleb go prosi, poda mu kamień? Albo gdy o rybę poprosi, czy poda mu węża? Jeśli zatem wy potraficie, choć zepsuci jesteście, dawać swym dzieciom dobre dary, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre proszącym Go. Tak wszystko ludziom czyńcie, jak chcielibyście, aby wam czynili, bo to jest właśnie prawo i prorocy. Nie sądzę, aby słowami tej dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus chciał nam powiedzieć, że za każdym razem o cokolwiek Go poprosimy, to On to spełni, uczyni. W każdym razie ja tak tych słów nie, nie odczytuję. Jak przeczytałem dzisiaj te słowa, to przypomniały mi się takie trzy sytuacje opisane w Ewangelii. Przypomniało mi się, jak Pan Jezus z uczniami płynęli łodzią przez jezioro i powstała silna burza. Tak silna, że fale zaczęły zalewać tę łódź. Więc można się domyśleć, nie, że apostołowie wylewali tę wodę, starali się, nie, jak najszybciej tę wodę wylewać z tej łodzi, żeby łódź nie zatonęła. A Pan Jezus w tym czasie spał. I oni go obudzili, mówiąc, nic cię to nie obchodzi, że toniemy.
Ja sobie wyobrażam, że oni, budząc go, chcieli, żeby on się dołączył do nich, nie? Żeby to była prośba o to, żeby on też tę wodę wylewał, no bo pewnie nie mieli, może mieli jakieś jedno wiaderko, a, a to tym jednym wiaderkiem nie nadążali tej wody wylewać, więc wylewali też rękami, no i teraz każda para rąk była przydatna, więc, więc obudzili Jezusa, mówiąc, ty też wylewaj, nie? Rusz się do roboty. No. Natomiast Pan Jezus wstał i w jednej chwili uciszył tę burzę i oni byli w szoku. Nie spełnił ich prośby. Nie. Albo weźmy Kanę Galilejską. Maryja po prostu przyszła do Jezusa i powiedziała, zabrakło na weselu wina. Tylko tyle. I to Pan Jezus wymyślił jakby, nie? To była jego inicjatywa, jego pomysł, żeby... Aha, no i, i powiedziała, jeżeli ten, no to jedynie powiedziała do sług, zróbcie cokolwiek wam powie. No i to był pomysł Jezusa, żeby oni, ci słudzy, przynieśli wodę w tych stągwiach i on zamienił tę wodę w wino. To jest też taki przykład, nie? W jaki sposób Pan Jezus, Pan Bóg spełnia nasze prośby czasami. Ale też to jest fajny opis tego, w jaki sposób można też prosić Pana Jezusa. Nie trzeba Mu mówić, zrób to czy tamto, tylko po prostu powiedzieć, że mam jakiś problem, z czymś sobie nie radzę. No i trzecia sytuacja, która mi się przypomniała, to wskrzeszenie Łazarza. Jak Łazarz zachorował, to jego siostry posłały do Jezusa wiadomość, że Łazarz choruje, licząc na, na to, że Pan Jezus przyjdzie. To była ich prośba. Chodź, przyjdź szybko, żeby uzdrowić naszego brata. Pan Jezus nie przyszedł. Zatrzymał się jeszcze, nie? W zasadzie można powiedzieć, tak można wnioskować z Ewangelii, że specjalnie się zatrzymał w tym miejscu, gdzie był. Nie przyszedł. Natomiast przyszedł później. I zobaczmy, że te siostry już były pogodzone. Hmm. Chyba Marta tak powiedziała, że Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. No jak już umarł, no trudno. Hmm. Stało się. A Pan Jezus mówi, chodźmy do grobu. Hmm. No i zrobił to, co zrobił. Wskrzesił Łazarza.
Miejmy to przed oczyma, nie? Kiedy myślimy o naszej modlitwie wstawienniczej, kiedy praktykujemy naszą modlitwę wstawienniczą, czyli o coś prosimy Pana Boga. On działa po swojemu. Zresztą, co to jest prośba? To jest bardzo ważne, żebyśmy odróżniali prośbę od żądania. Prośba to jest takie coś, co zakłada odmowę, możliwość odmowy. Czyli jeżeli ja kogoś proszę, to całkowicie jestem otwarty na to, że ten ktoś powie nie, nie zrobię tego. Jeżeli ja kogoś proszę, żeby coś zrobił i nie daję mu prawa żadnego, żeby on tego nie zrobił, czyli na przykład nie, mówię zrób to, a jak on tego nie zrobił, to się na niego obrażam, no to już niestety to wtedy nie jest prośba, to już jest żądanie. Pan Jezus nie mówi żądajcie, a będzie wam dane. Pan Jezus mówi pukajcie, a będzie wam otworzone. Nie mówi yy, chwytajcie za klamkę, wyważajcie drzwi, a będzie wam otworzone. Kiedy pukam do kogoś, to nie wiem, otworzy, nie otworzy. Chodziłem po kolędzie, to, to nieraz pukałem i słyszałem, że za drzwiami ktoś jest, ale on nie otwierał, więc szedłem dalej. Tak po prostu się dzieje. I o tym, o tym Pan Jezus mówi. Pan Jezus mówi, żebyśmy prosili, żebyśmy pukali do drzwi, prosili. I dlaczego? Dlatego, że to buduje relacje. Tak, wyobraźmy sobie taką sytuację, że dzieci przestają swoich rodziców w ogóle o cokolwiek prosić. Rodzice poczuliby się niepotrzebni. To myślę, że to jest też doświadczenie wielu rodziców, których dzieci już dorosły, że czasem cieszą się, jak te dorosłe już dzieci przychodzą z jakąś prośbą. Mamo, tato, możesz mi w czymś pomóc. Dlatego, że to daje tym rodzicom poczucie, że są potrzebni. Właśnie dla mnie ta dzisiejsza Ewangelia jest o tym, że Pan Bóg chce być potrzebny w naszym życiu. Ona nie jest o tym, że Pan Jezus, Pan Bóg jest tym, który zrobi wszystko, cokolwiek my chcemy, żeby zrobił.
To jest o tym, że, że On chce być uznany przez nas za kogoś potrzebnego. Niedawno, nie tak dawno, parę dni temu mówiłem o tym, że bardzo potrzebujemy Jezusa. Właśnie. To, to jest, to jest w relacji, w każdej relacji jest ten element. Potrzebuję Ciebie. Jeżeli ja komuś mówię, słuchaj, ja Ciebie nie potrzebuję, no to tak jakbym mu powiedział, że nie kocham Cię. Nie kocham Cię, bo Cię w ogóle nie potrzebuję. Oczywiście czasem mamy ochotę i może nawet mówimy, nie potrzebuję Twojej pomocy. Kiedy ktoś no, przychodzi, chce, chce jakoś, yy, nie wiem, wymusić na mnie to, że, że ja go traktuję jako kogoś potrzebnego. Tak, to też jest naturalne, że właśnie to nie może być wymuszone. To jesteś mi potrzebny, to ma być wyraz miłości, czyli musi być całkowicie takim dobrowolnym aktem. Dlatego ja tę dzisiejszą Ewangelię odbieram jako prośbę Pana Jezusa, abyśmy traktowali Go jako kogoś potrzebnego w naszym życiu i żebyśmy do Niego przychodzili z naszymi troskami, tak jak Maryja przyszła w Kanie Galilejskiej do Jezusa, mówiąc, nie mają już wina. Czyli Pan Jezus po prostu mówi o tym, że to, to proszenie, mówienie, nie, o swoich problemach, to dawanie do zrozumienia, że jesteś mi potrzebny, że to jest ważne w relacji z Nim, bo jest ważne w każdej relacji, w każdej relacji, która jest miłością. Tak. Tam, gdzie jest miłość, tam jest ten przekaz, jesteś mi potrzebny. Ale jest jednocześnie pełna otwartość, zgoda na to, że ktoś nie chce przyjąć mojego, mojej pomocy i też zgoda na to, że jak ja kogoś proszę o pomoc, ten ktoś mi odmawia. Jestem na to otwarty. I myślę, że nieprzypadkowo też yy, zaraz po tych słowach o tym proszeniu, pukaniu, Pan Jezus mówi, tak wszystko ludziom czyńcie, jak chcielibyście, aby wam czynili, bo to jest właśnie prawo i prorocy.
Czyli Pan Jezus przechodzi też do tego, że właśnie jeśli ktoś Ciebie prosi, no to w miarę swoich zasobów, możliwości bądź na to otwarty. Dziel się tym dobrem, które masz. Bo i Ty tego potrzebujesz, żeby inni dzielili się ich dobrem z Tobą. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.